Myślę, że poziom cyfryzacji, który obecnie obserwujemy w dzisiejszych czasach, jest już nie do zatrzymania, więc wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem by było po prostu zaprzyjaźnić się z nim. Nie jest to łatwa droga, ponieważ ja zaczynałam z cyfryzacją jakieś parę lat temu. Był to trudny moment, ponieważ po klasycznej ortodoncji musiałam zmienić swój punkt widzenia na przestrzenie w trzy D, na siatki centylowe, zaznajomić się i zaprzyjaźnić się z urządzeniami cyfrowymi. No ale myślę, że warto było spróbować, ponieważ nie wyobrażam sobie dzisiejszych dni, dzisiejszej pracy bez właśnie takiego digital workshop.